Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Paulina, a w sieci działam jako motywatorka, gdzie zajmuję się szeroko pojętym odchudzaniem. Film, który dzisiaj dla Was nagrywam, powstał nie raz i nie dwa, ale ja wierzę, że to jest temat, do którego warto wracać, który warto jest powtarzać. A co to takiego? Dlaczego to takie ważne, że trzeba nagrać więcej niż jeden materiał na ten temat? Słuchajcie, porozmawiamy sobie dzisiaj o tym, jak zacząć odchudzanie. Co mi pozwala zaczynać, co mi pozwala wracać oraz jakie są moje rady dla Was dotyczące tych początków, powrotów, poniedziałków. Także no, będzie długo, będzie pogadanka. Bierzcie kawki w dłoń, ja już swoją mam, albo herbatki. No i co? Zaczynamy! Zanim się rozkręcę, to chciałabym Wam przypomnieć, że jestem także obecna i bardzo aktywna na Instagramie i Facebooku. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was na moje media społecznościowe. W opisie znajdziecie linki. Zafollowujcie mnie, tam dużo piszę, dużo nagrywam Instastory, więc możemy być w kontakcie codziennie. A jeżeli moje treści, moje filmy, moje podcasty trafiają do Ciebie i gdzieś tam czujesz, że się lubimy, to zachęcam Cię do tego, żeby zasubskrybować ten kanał. Ok, a my jedziemy z tematem. Jedziemy z tematem, jakim jest początek diety, początek odchudzania albo powrót. Co zrobić, jak to zrobić, w ogóle jak w tym temacie się ogarnąć i odnaleźć. Ja nie ukrywam, że to jest jedno z najczęściej pojawiających się pytań w moich wiadomościach, takich, które dostaję jako motywatorka. I często, kiedy widzę te wiadomości, wolę wysłać właśnie link do filmu, bo nie jestem w stanie w jednej <laughs> wiadomości opisać tego wszystkiego, co radzę, co fajnie by było zrobić, tylko lepiej jest po prostu wysłać taką dłuższą pogadankę. I to jest troszeczkę taki film stworzony dla tych wszystkich osób, które właśnie chcą zacząć, może niedawno spotkały mnie w sieci, ale nie wiedzą od czego zacząć, jak się za to zabrać. Słuchajcie, punkt pierwszy. Trzeba mieć plan. W momencie, kiedy siadamy do planowania odchudzania, często jest tak, że rzucamy sobie, ja chcę schudnąć i koniec. I dla mózgu to jest nijaka informacja, że ty chcesz schudnąć. Mózg potrzebuje konkretów. Zakładamy sobie dzienniczek, karteczkę, kalendarzyk, notatkę w telefonie, co chcecie, z napisem moje odchudzanie i rozpisujemy tam sobie cel. Załóżmy, ważę 100 kg, chcę schudnąć do 70 i to jest Twój główny cel. Potem dzielisz go na małe cele. Bardzo Ci polecam nie mieć takich konkretnych terminów tych malutkich celików i bardzo Ci polecam, żeby te małe cele rzeczywiście były małe. Żeby to nie były 10-kilowe cele, żeby to nie były 5-kilowe cele, tylko zrób sobie tutaj a tu 2, a tu 3, a tu do piątki, a tu do dwójki, tu do zera, a tu do ósemki, żeby to były raczej takie celiki. Dlaczego?
Dlatego, że kiedy my widzimy, że droga jest krótsza do przebycia, do zdobycia naszego celu, to nam tak nie siada mobilizacja do działania. Kiedy my widzimy, że ta droga ma być turbo długa i że to jest minus 30 kg, to nam się już na wstępie nie chce. Ja się nie dziwię, słuchajcie, jeżeli dzisiaj bym miała jechać ze Szczecina do Krakowa i moja nawigacja w telefonie, zamiast mi mówić na najbliższym rondzie tam pierwszy zjazd, mówiłaby mi stara jeszcze 450 km, a nawet więcej jest do Krakowa ze Szczecina. Nie wiem, kiedy ty tam dojedziesz, wciul trasy przed tobą, strasznie długo, 12 godzin, no po co ty w ogóle jedziesz do tego Krakowa? No to mi by się odechciało tam jechać, prawda? Prawda. Podobnie jest z odchudzaniem. Także punkt pierwszy. Ustal cel, ustal małe celiki, niech one będą osadzone w czasie tak orientacyjnie, że wiecie, na przykład 3 kg do jesieni, 3 kg do takiego i takiego wydarzenia, które będzie w takim realnym czasie, za 2 miesiące na przykład, żebyś Ty też miała czas to zrealizować. Nie wpisujemy żadnych takich wielkich postanowień bez konkretów, tylko właśnie rzeczy, które chcemy po kolei sobie odhaczać i odznaczać, zanim się znajdziemy przy głównym celu. Punkt drugi to wybranie metody. Metoda, czyli narzędzie, którym będziemy się odchudzać, jest bardzo ważne, bo to jest coś, co nam będzie towarzyszyć codziennie, po kilka razy dziennie. Mówiąc metoda, mam na myśli, czy idziesz jednym jadłospisem, czy idziesz, nie wiem, dietą od dietetyka, czy liczysz kalorie w Fitatu, czy ograniczasz się do jakiejś tam porcji, jakichś tam produktów, żeby jeść bardziej zdrowo, coś tam, coś tam i po prostu w ten sposób redukujesz te kalorie w ciągu dnia. Ty wybierasz metodę swoją, co jest bardzo ważne. Metodę dostosowujesz do siebie i do swojego stylu życia. Nie robimy czegoś takiego, że teraz jest modne keto, więc ja idę na keto. Mimo że nie wiem, co to znaczy, nie wiem, z czym to się wiąże. Nie byłam w takiej sytuacji, że aż na tak długi czas rezygnowałam z węglowodanów, ale biorę, bo to jest modne. No to nie jest, absolutnie to nie jest Twoja droga. Wybierasz coś, co będziesz mogła dostosować do swojego stylu życia. Jeżeli większość dnia jesteś poza domem, no to szukasz takiego jedzenia i takiej metody, która pozwoli Ci za bardzo nie zaburzyć tego trybu. Coś, co będziesz mogła szybko przygotować, albo szybko chwycić, albo szybko przeliczyć. Coś, co nie będzie po prostu upierdliwe dla Ciebie. I teraz, co ważne, metody można szukać. Na początku odchudzania nawet trzeba szukać. Fajnie jest, jeżeli nie wiesz, którą drogą chcesz iść, żeby sobie przetestować te drogi. Możesz na 3 dni zainstalować Fitatu i zobaczyć, czy to jest to. Po 3 dniach możesz je odinstalować i zobaczyć, jak się czujesz na przykład, kiedy po prostu Ty ograniczasz sobie porcję, nie przejadasz się i jesz bardziej zdrowo.
Badasz teren, rozglądasz się, czy tu Ci jest wygodnie, czy tam Ci jest wygodnie, co Ci bardziej pasuje do stylu życia. Pobadasz to sobie i wtedy podejmujesz decyzję, którą ścieżką idziesz. Na dobry początek, jeżeli w ogóle jeszcze nic nie wiemy, absolutnie nic nie wiemy i nie chcemy się rzucać ani na liczenie kalorii, ani na jakieś gotowe jadłospisy, ja polecam stary, prosty, poczciwy dzienniczek żywieniowy, czyli zapisywanie wszystkiego, co jemy. Słuchajcie, to potrafi człowieka uświadomić, że na przykład zjadał dotychczas za dużo. Niejednokrotnie zdarzało mi się takie wiadomości czytać, że ktoś na przykład instalował aplikację do monitorowania kalorii i nie przechodził w żaden deficyt, wiecie, nie wpisywał tam sobie, ile ma jeść, do ilu ma się ograniczać, tylko ktoś na przykład zainstalował właśnie w formie takiego dzienniczka żywieniowego, żeby na bieżąco spisywać, ile je, żeby zobaczyć na żywo, ile jest tych kalorii. I tam wychodziło po 3000, po 3,5 tysiąca kalorii. Podobnie zadziała dzienniczek. Ty zobaczysz ilość jedzenia, nie zobaczysz tam kalorii. No ale o to chodzi właśnie, żeby jeszcze w te kalorie nie zaglądać się, nie zagłębiać. Nie zobaczysz kalorii, ale zobaczysz przede wszystkim ilość i może Ci to nakreślić, naświetlić jedzenie, pory dnia, takie wrażliwe, kiedy właśnie spożywasz więcej albo masz tendencję do przejadania się. Także drugi punkt. Szukamy metody. Jeżeli jeszcze nie wiemy, to testujemy sobie po troszku, a jeżeli nie chcemy testować, to przechodzimy na zwykły dzienniczek żywieniowy i patrzymy, jaki to przynosi efekt. Punkt trzeci, waga albo wymiary. Słuchajcie, musimy wiedzieć, czy to, co robimy, działa. Jeżeli decydujemy się, że kilogramy będą nam pokazywać tą drogę, będą nam pokazywać, czy redukujemy, no to wtedy waga jest naszym przyjacielem. Jeżeli nie chcemy, żeby to były kilogramy, chcemy, żeby to były centymetry, no to trzeba sobie kupić miarkę krawiecką. Zaraz powiem, jak ściągać jedno i drugie, jak ściągać wagę, jak ściągać centymetry, żeby nie oszaleć i nie zwariować. Najpierw waga, słuchajcie. Musimy sami ze sobą ustalić, jak rzadko będziemy na nią wchodzić. Ważenie to jest bardzo delikatna sprawa i tutaj dużo rzeczy może pójść nie tak i nam zaszkodzić w tym procesie, bo ważenie się za często będzie powodować, że my na tej wadze będziemy widzieć górki, pagórki, no będzie różnie. Waga może spadać, na przykład na przestrzeni miesiąca leci w dół, ale z każdym pomiarem, bo ważysz się codziennie, widzisz coś takiego i wtedy Ty już nie pamiętasz o tym, że Ty redukujesz i to idzie w dół, tylko Ciebie frustruje to, że raz jest 1,5 kilograma więcej, raz jest mniej, potem 2 kilo do góry, potem kilogram w dół, potem 2 kilo do góry, potem pół kilo w dół i się frustrujesz. Najlepiej jest wybrać konkretny dzień w tygodniu, Albo raz na 2 tygodnie, jeżeli masz zasoby, jeżeli nie będzie to dla Ciebie problemem. I się trzymać tego dnia. Wyłączyć z miesiąca, jeżeli to będzie środa, to wyłączyć z miesiąca wszystkie środy, kiedy wypada Ci miesiączka, jeżeli jesteś kobietą, i kiedy wypadają Ci dni okołomiesiączkowe, czyli odejmujesz jakby 2-3 dni przed okresem i 2-3 dni po okresie, żeby mieć pewność, że już nie jesteś spuchnięta, że wszystko jest w porządku. No i trzymać się tylko tych dni. Czyli wychodzi nam, że teoretycznie raz w tygodniu, no ale co cykl będzie Ci coś wypadać, bo gdzieś przecież będzie ten okres się zazębiać z Twoim jednym ważeniem. Jeżeli możesz rzadziej, to raz na 2 tygodnie też jest super pomysłem, bo wtedy zobaczysz inne spadki na tej wadze, nie? Bo w 2 tygodnie już się więcej zadzieje. Prawda? Prawda. Odradzam ważyć się kilka razy w tygodniu, a szczerze odradzam ważyć się codziennie albo kilka razy dziennie. To nie ma żadnego sensu. Żadnego. Prawa fizyki działają w ten sposób, że żebyśmy się czegoś pozbyli z naszego organizmu, w tym przypadku tkanki tłuszczowej, to potrzebujemy czasu. Nie ma tak, że Ty jesteś cały dzień na diecie i już pod koniec dnia spaliłaś kilogram tkanki tłuszczowej. Nie ma takiej opcji. To się tak szybko nie dzieje. Nawet jeżeli Ty coś tam widzisz na wadze, to widzisz masę innych rzeczy, a nie konkretnie spalanie tego kilograma, o którym sobie wymarzyłaś, żeby w ten dzień schudnąć. Nie wchodź na wagę codziennie, bo to przestanie działać w pewnym momencie. To się odwróci przeciwko tobie i Ty będziesz miała wrażenie, że się ciągle odchudzasz, że ciągle nie masz efektów, że ciągle jest coś nie tak, a tak naprawdę minęły 3 dni, bo wchodzisz codziennie i Ty się tylko karmisz tym, że jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Po co? Nie ma sensu. Raz na tydzień, raz na 2 tygodnie jest w porządku. Zawsze wchodzimy na czczo, zawsze wchodzimy rano po porannej toalecie, zawsze wchodzimy nago i zawsze wagę stawiamy w tym samym miejscu. Najlepiej, żeby były to płytki, kafelki, beton, coś bardzo twardego, coś, co nie pracuje, jak na przykład pracują panele. Wybieramy to jedno miejsce, już potem wagę stawiamy w tym miejscu. Najlepiej podczas jednego ważenia pobrać sobie 3-4 wyniki, zobaczyć, czy one się nie różnią między sobą. Jeżeli będą się różnić, to wybrać ten, który został powtórzony najczęściej. Jeżeli wszystkie były różne, to ja bym tylko sprawdziła, gdzie stoi ta waga, czy tam nie ma pod spodem jakiejś dziury pracującej. A jeżeli będą różne, to wyciągnąć po prostu średnią. A jeżeli chodzi o centymetr, to mierzymy się Zawsze w tym samym miejscu, czyli udo w tym samym miejscu ściągamy pomiar, w najszerszym, to jest ważne, żebyśmy się tego trzymali. Mierzymy sobie też brzuch, można oczywiście też bicepsy, ramiona. I teraz jeżeli chodzi o to, jak na przykład za miesiąc wrócić do tego samego punktu i się zmierzyć w tym samym miejscu. Słuchajcie, tutaj musimy troszeczkę polegać na znakach, symbolach i na mapie naszego ciała. Musimy mieć jakieś punkty odniesienia. Także Twoim sprzymierzeńcem stają się wszelkiej maści. Pieprzyki, znamiona, blizny, wrastające włoski, wszystko, co jest na Twoim ciele dłużej niż jeden miesiąc i po prostu to jest Twój punkt odniesienia. Jeżeli chodzi o brzuch, to punktem odniesienia może być pępek. No i pamiętaj o tym, żeby zawsze wybierać najszersze miejsce, wracać do tego najszerszego miejsca i zapamiętać je właśnie poprzez jakieś pieprzyki i inne rzeczy. W ten sposób mamy największe prawdopodobieństwo tego, że Ty miarką wrócisz do tego samego miejsca na ciele i ściągniesz po prostu dobrą miarę. Kolejny punkt – odstępstwa. Dlaczego to jest takie ważne i na początku odchudzania trzeba o tym pamiętać? Bo ja wiem, jak działa motywacja na początku i my jesteśmy uskrzydleni. Ja wtedy czuję, że ja nic nie muszę jeść, ja mogę tylko ćwiczyć, w ogóle jedzenie może nie istnieć, fit sałatki, bardzo proszę, ja tutaj wytrzymam, dam radę. A wszyscy wiemy, co się dzieje po kilku dniach, nie? Przychodzi tak zwany kryzys dnia czwartego, czwartek <laughs> i wtedy już nam się nie chce być, wiecie, fit, super mistrz świata. Na początku odchudzania warto jest sobie powiedzieć, warto jest ustalić samemu ze sobą, na co sobie pozwalamy z tej puli rzeczy na tyle przyjemnych, na tyle nie fit i niedietetycznych, że my będziemy się czuli bardzo dobrze w tym procesie i będziemy czuli, że za bardzo on nie odbiega od naszego stylu życia i od naszych preferencji. Bardzo dawno temu, podczas metamorfozy minus 40, ja miałam ze sobą ustalone, że co by się nie działo, ja co 2 tygodnie jem fast fooda, ale takiego wiecie, po prostu wychodzimy z chaty, jedziemy na kebaba, ja sobie kupię kebaba, fryteczki, zjadam. Potem w procesie odchudzania, no nie wiem jak to powiedzieć, stwierdziłam, że bardziej mi się opłaca, jeżeli ja tego kebaba będę uficać, czyli na przykład nie wezmę wszystkich sosów, tylko wezmę jogurtowy, nie wezmę mieszanego mięsa, tylko wezmę samego kurczaka. Ale to jest inna sprawa. Po prostu po pewnym czasie w człowieku kiełkuje taka opłacalność, że my myślimy o tym, czy w procesie odchudzania na pewno warto jest zjadać tego kebaba kalorycznie zboostowanego, wiecie, wszystkimi sosami i tłuszczem z każdego mięsa, skoro jeżeli to zamienię na rzeczy mniej kaloryczne, to ja nie poczuję tej różnicy. No ale to jest nieważne, to jest proces, który się po prostu dzieje, bo nam wzrasta poczucie sprawczości. Niemniej, miałam ustalone, że co 2 tygodnie robię to koniec, kropka. Miałam ustalone, że nie rezygnuję ze słodyczy, ale starałam się je sama robić. Zwłaszcza na początku, kiedy Takie kupne słodycze były dla mnie dużym, naprawdę dużym triggerem. Niemniej nie zrezygnowałam z alkoholu, nie zrezygnowałam z imprez. Wiecie, dalej to moje życie trwało i gdzieś tam te ustalenia pozwalały mi przemycić to odchudzanie do życia i jechać dalej z nim, nie? Po prostu je ciągnąć do przodu. I teraz Twoim zadaniem będzie zastanowić się, na czym Ci zależy. Co byś chciała zostawić w diecie, co jest dla Ciebie na tyle ważne, że będzie sprawiało, że czujesz się dobrze i bezpiecznie, że jest to w diecie. I wyzbądź się teraz takich myśli, Paula, ja dam radę, ja już muszę schudnąć, naprawdę już nie gadaj o tych słodyczach, ja już sobie poradzę bez tych słodyczy, naprawdę muszę je odciąć i koniec, kropka. Naprawdę musisz się wyzbyć tych myśli, jeżeli tak myślisz, bo w tym momencie tak myślisz, bo Twoja motywacja jest bardzo taka nadmuchana i taka napędzana, a to się skończy. Niestety to się kończy. I my musimy mieć taką kotwicę w tym normalnym życiu i w normalnym jedzeniu. Inaczej będzie się to kończyć, jak zawsze się kończyło. Czyli, że ty tydzień jedziesz, czy tam 2 tygodnie jest super ekstra, potem puf. Zjadasz coś, bo nie wytrzymujesz i ten jeden kęs sprawia, że żyjesz w takim poczuciu, jestem beznadziejna, mam wyrzuty sumienia, już nigdy nie schudnę, teraz to już bez sensu, zjadłam ciastko, nic się nie liczy, zacznę od 1 stycznia, nie? Nie. Nie musisz. Nie musisz, tylko uwzględnij to jedzenie rekreacyjne od samego początku. No i teraz każdy myśli, jak to będzie u niego. Słodycze są u Ciebie tą rzeczą? Okej, to zostawiamy je. Tylko pomyślmy, co zrobić, żeby nie były triggerujące, żeby Cię nie zapalały do jeszcze większej ilości jedzenia. Może pojedyncze batoniki, może poporcjować, może lody w zamrażarce, tak wiesz, sobie pokupować te takie wielopaki na patykach. A jeżeli to Cię triggeruje i boisz się, że zjesz wtedy wszystkie patyki, no to może nie trzymać słodyczy w domu, tylko codziennie chodzić do Żabki po jednego batona. No i myślimy, każdy z nas myśli, jaka metoda na niego będzie działać. Jeżeli to są słone przekąski, no to lecimy dalej. Może małe lejsiki, może te małe misiaki z Dealza, tak? Takie w wielopaku, czy z Action? Wiecie, które? <laughs> Na Instagramie kiedyś pokazywałam. Takie malutkie paczuszki, one mają bardzo mało kalorii. A może wprowadzić do diety fast fooda, może sobie sprawdzić w ulubionej sieciówce kebabowej, czy tam w KFC na stronie, czy w McDonaldzie kaloryczność i powiedzieć sobie, dobra, w piątek stara szalejesz, zjadasz 800, idź wydaj teraz 800 kalorii w fast foodzie, to jest twój dzień. Nie wiem. Każdy z nas jest inny, <laughs> więc tutaj te pytania i te odpowiedzi będą się rodzić w Waszej głowie. Ważne, żeby to się zadziało. Także bierzemy kartkę, zastanawiamy się, jakie jedzenie rekreacyjne jest dla nas ważne, gdzie chcemy je poumieszczać i na jakich warunkach. Bardzo często Na konsultacjach psychodietetycznych, które prowadzę, słodycze umieszczamy w ten sposób, że dajemy sobie ogranicznik kaloryczny, czyli codziennie możesz zjeść batona, ale do... I teraz ustalamy do jakiej kaloryczności, do 150 do 200 kalorii. Przyklejony do posiłku, przyklejony do jakiegoś skyra, zjedzony po obiedzie, to już zależy od przypadku. Jeżeli chodzi o chipsy, to bardzo często właśnie ustalamy gramaturę. Albo polecam kupować małe paczki, albo wspólnie szukamy tych małych, małych paczek, albo dziewczyny odsypują sobie resztę, dają na przykład mężowi, dzieciom coś tam, coś tam. Znowu zależy od przypadku. Jeżeli chodzi o fast fooda, to ustalamy na przykład częstotliwość raz na tydzień, raz na 2 tygodnie, czy tu, czy tam, czy to McDonald's, czy wziąć wrapa, czy nuggetsy. To wszystko jest do ustalenia, ale trzeba tu zrobić ten krok wcześniej, chwilę wcześniej. Wszystko po to, żeby nie doprowadzić do sytuacji, że ty się odchudzasz, odchudzasz, idzie ci po prostu jak po masełku i przychodzi ten dzień, że wy gdzieś wychodzicie. Nie? Już ktoś mówi, słuchajcie, idziemy na pizzę i piwo. Ty przychodzisz i masz takie, okej, a ja się odchudzam i nie mogę pizzy, świetnie, nie mogę pizzy, wszyscy mogą pizzę, ja nie. Okej, dobra, fajnie. No dobra, to zamówię pizzę, <laughs> zjem połowę i wypiję 4 browary, a odchudzać się będę od poniedziałku. I po piątek, sobota, niedziela jedziesz, bo jesteś tak przepełniona wyrzutami sumienia i takim poczuciem niesprawiedliwości, że ty się odchudzasz, tego na to nie zasługujesz albo tego nie możesz. No właśnie możesz, tylko na konkretnych warunkach. Ostatni już punkt, żebym Was nie zanudzała, słuchajcie, to jest rozmowa o swoich demonach, przepracowanie swoich problemów. Co by nie było, jakiej diety byś sobie nie wymyśliła, jakich ćwiczeń byś nie wprowadziła, jak bardzo byś nie starała się tego życia uczynić fit, fajnym, sportowym, tu kroki, tu coś tam, po prostu wszystko działa na korzyść zmiany, to jeżeli masz demony, takie jedzeniowe <laughs> oczywiście, nie mówię o takich, <clears throat> że wymagasz egzorcysty, jeżeli masz demony w cudzysłowie, no to one Cię dogonią po prostu. <clears throat> Demony mają to do siebie, że nieprzepracowane lubią przychodzić w słabszych momentach po prostu. Jak w życiu się dzieje cokolwiek, jest, nie wiem, przeprowadzka, remont, rozwód, choroba, albo nawet po prostu deszczowy dzień lub 15 stopni w sierpniu i demon przychodzi i mówi, słuchaj, jestem, chodź, pobawimy się, <laughs> pokażę Ci, jak sobie polepszyć humor. Nie ma chyba rzeczy ważniejszej w mojej zmianie w minus 40 niż to, że ja odkryłam kompulsywne objadanie się. Bo myślę, że gdyby nie praca nad tym zaburzeniem, To mogłabym sobie wsadzić, wiecie gdzie, wszystkie te odkrywcze rzeczy, o których mówię, jak tam waż się rzadko, rób kroki przy okazji, pij dużo wody i tak dalej. No bo nawet gdybym to robiła, to przychodziłyby napady i one by wszystko psuły, po prostu, bo w trakcie napadu zjadamy niebotyczne ilości kalorii i jesteśmy wtedy w stanie zajeść deficyt swój, sąsiada i pani, która idzie po chodniku, nie? Tego jedzenia jest wtedy tak dużo. To jest ten moment, kiedy warto jest się zastanowić nad tym, gdzie leży mój problem. Nie chcę powiedzieć, że każda osoba, która zmaga się z nadprogramowymi kilogramami, ma ten problem, ale większość z nas będzie miała tak zwane coś. Nie każdy będzie się kompulsywnie objadać, ale będzie coś, czego warto poszukać. I będą to może czasami pierdoły, może czasami rzeczy, których nie zauważamy, ale naświetlmy te problemy i zobaczmy, gdzie one leżą. Zastanów się nad tym, czy tej nadwyżki kalorycznej, która Cię doprowadziła do nadwagi, nie zjadasz w przekąskach. Tutaj porada z początku filmu, żeby założyć dzienniczek żywieniowy, może być totalnie 100% dla Ciebie, bo żeby wyłapać podjadanie, dzienniczek jest jednym z lepszych narzędzi. Zastanów się, czy może jest tak, że wiele kalorycznych rzeczy używasz w swojej diecie bezrefleksyjnie. Lejesz olej bez żadnej miarki, pijesz soki, słodzone napoje, nie orientujesz się, ile to jest szklanek, ile to jest butelek, ile to jest puszek. Być może tam są problemy. Zastanów się nad tym, czy wszystko jest w porządku z Twoim zdrowiem, czy na przykład w ostatnim czasie nie olałaś badań tarczycy, a włosy Ci wychodzą garściami, masz suchą skórę, wiecznie ziewasz, jesteś zmęczona i rozdrażniona. Może cierpisz na niedoczynność tarczycy. Wtedy jest to dość charakterystyczne, że bez leków, bez regulacji <laughs> lekami, nasza podstawowa przemiana materii potrafi spaść znacznie, 20-30% nawet niektóre źródła podają. I my możemy być w takiej naszej ludzkiej kaloryczności, ale przez to, że ta podstawowa przemiana materii jest spokojniejsza o te 20-30%, no to będziemy tyć, bo to, co będziemy zjadać, nie będzie naszym zerem kalorycznym albo deficytem, jeżeli sobie coś policzyliśmy, tylko będzie ponad. Wtedy endokrynolog, badania, wiadomo, przyjęcie leków odpowiednich, no i przyjmuje się, że kiedy się już bierze te leki, to ta dawka jest dobrana przez lekarza, więc najprawdopodobniej jest dobra i wtedy już nie mówimy o tym spadku podstawowej przemiany materii. Niemniej poszukaj swojego problemu. Może to będzie tak jak u mnie objadanie się. Wtedy bardzo Ci polecam obejrzeć moje filmy o kompulsywnym objadaniu się.
Może to będzie emocjonalne jedzenie pod wpływem stresu, smutku, żalu, radości. Może częste wyjścia ze znajomymi, że niby wychodzisz co weekend, ale w sumie zaczynacie w czwartek, a kończycie w niedzielę i tam po prostu nadrabiasz kaloriami. Może dojadanie po dzieciach. Słuchajcie, to też jest bardzo powszechne. Niby człowiek je swoje zapotrzebowanie i zgodnie ze swoim głodem, a tu parówka, tu bułeczka z masełkiem, tu kilka chrupeczków, tu 3 placki, tu pół banana. Wiecie, ile kalorii się z tego robi? Ja wiem. <laughs> Ja doskonale wiem, bo zdarzało mi się kiedyś czyścić talerz po córce, ale właśnie w porę się ocknęłam. No do zastanowienia się. Każdy z nas nosi swój problem, każdy z nas ma swoje demony. Dopóki nie wyeliminujemy tego problemu, może być ciężko z odchudzaniem. I to jest bardzo mądre zdanie. Ono kiedyś padło już na moim kanale dawno, dawno temu, jak nagrywałam film z Madzią Hajkiewicz. Żeby schudnąć, trzeba wyeliminować przyczynę tycia. Także kończymy ten film i ja stawiam takie pytanie. Ty się rozłączysz i mam nadzieję, że mnie rozłączysz w sumie. Mam nadzieję, że to pytanie będzie Ci gdzieś tam dudnić w głowie. Jaka jest przyczyna mojego tycia? Co się stało? Co się stało, że przytyłam? I w formie listu, w formie punkcików nawet na kartce wypisz wszystko, co przychodzi Ci do głowy. I to jest pierwszy, największy i myślę, że najważniejszy krok do tego, żeby zacząć te demony eliminować albo pracować z nimi. Tego Ci życzę. A na dzisiaj kończymy, słuchajcie. Wydaje mi się, że wyczerpałam temat, odkładam kawkę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i co, widzimy się w następnym materiale. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to proszę zostaw łapkę w górę. Pamiętaj o zasubskrybowaniu tego kanału i zostaw mi komentarz. Ja bardzo lubię z Wami pisać, bardzo lubię czytać i dowiadywać się, co tam u Was i jak odbieracie dany materiał, także chętnie poczytam komentarze. A tymczasem uciekam. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.